Widziałeś to? Porozmawiajmy o sprawie, która nie powinna była się wydarzyć. O zachowaniu, które na długo pozostanie plamą na honorze naszej elity politycznej i społecznej. O haniebnym występie polskich przedstawicieli podczas pogrzebu papieża Franciszka. Wielu z nas, niezależnie od wiary czy światopoglądu, rozumie, jak wielkim wydarzeniem był ten pogrzeb. Świat żegnał człowieka symbolu, przywódcę duchowego milionów. W takim momencie oczekiwaliśmy od naszych elit powagi, godności i szacunku. Oczekiwaliśmy, że ci, którzy występują w naszym imieniu, potrafią zachować się z klasą. Co zobaczyliśmy? Nieprzygotowanie. Brak skupienia. Publiczne rozmowy, uśmiechy w nieodpowiednich momentach. Gesty, selfie, które świadczyły nie o bólu, nie o refleksji, ale o braku elementarnej kultury. W niektórych przypadkach wręcz brak zrozumienia, w jak podniosłym miejscu i czasie się znajdują. To nie był czas na politykę. To nie był czas na autopromocję. To był czas na ciszę, modlitwę lub przynajmniej milczący szacunek wobec człowieka, którego odprowadzaliśmy w ostatnią drogę. A jednak, zamiast jedności, powagi i skromności, otrzymaliśmy pokaz braku wychowania. Dlaczego tak się dzieje? Nie wiemy, możemy się tylko domyślać. Ale jedno jest pewne, Polacy zasługują na więcej. Na więcej od tych, którzy rzekomo reprezentują nasze ideały, nasze tradycje i nasz głęboki szacunek dla postaci takich jak papież Franciszek. Dziś pozostała nam refleksja i nad tym, kto nami rządzi, i nad tym, kogo wysyłamy w świat jako naszą twarz. Być może nadszedł czas, byśmy głośniej domagali się od elit nie tylko pustych słów, ale prawdziwej odpowiedzialności. Jeśli podzielasz te emocje, zostaw komentarz. Polub, zasubskrybuj i prześlij dalej, niech ten głos nie zginie.
O in basilica e vedo tanti
Odprawiam mszę na placu lub w bazylice. Widzę tyle komórek w górze.
telefonini alzati, non solo dei fedeli, anche di alcuni preti e anche vescovi.
Nie tylko wiernych, ale też księży, a nawet biskupów.
Ma per favore, la messa non è uno spettacolo, è andare all'incontro della passione e la resurrezione del Signore.
Bardzo was proszę. Msza nie jest przedstawieniem, ale przeżywaniem męki zmartwychwstania Jezusa.
Ricordatevi, niente telefonini.
Pamiętajcie, żadnych telefonów.